Michalek66@yahoo.com. A teraz przejdziemy już sobie do konkretów. Co naukowcy amerykańscy z NASA, Narodowej Agencji Astronautyki i Przestrzeni Kosmicznej, prognozują na Ziemi z powodu gigantycznej burzy magnetycznej, która ma nadejść na przełomie 2012 i 2013 roku, podaje serwis Korespondent.net. Co nas czeka? Czekają nas kolejne mocniejsze rozbłyski na Słońcu. Eksperci ostrzegają, że ostatni wybuch na Słońcu dopiero zapoczątkował kolejne. Kolejne wybuchy mogą być tragiczniejsze w skutkach od ostatniego, w którym plazma i protony pędziły z prędkością 900 km na sekundę. Dotarły do Ziemi w czasie 46,3 godziny. Skutkami tego może paść cały sprzęt elektroniczny, komunikacja satelitarna, a nawet systemy do nadzoru przesyłania energii elektrycznej. Po tym sztormie słonecznym możemy nie mieć prądu, drodzy Państwo, przez co najmniej rok czasu, a nawet i dużo więcej. Co gorsze, to szczyt aktualnego 24 cyklu słonecznego przypada na koniec 2012 roku i początek 13. Wtedy to mają spotkać się wszystkie trzy cykle słoneczne, nie jeden, czyli ten, co następuje co 11,5 tysiąca lat, drugi co 12,5 tysiąca i 26,5 tysięcy lat. Kolejna informacja. 25 komet uderzyło w Słońce w zaledwie 10 dni. Cieplejsze wody, silniejsze huragany. Jak prognozują naukowcy, nie ulega wątpliwości, że na skutek zmian klimatu będziemy musieli się przyzwyczaić do coraz silniejszych zjawisk pogodowych i kataklizmów. Oby nie takich jak super tajfun z 1979 roku, który miał średnicę 1380 mil. Anomalia magnetyczna na południowym Atlantyku. Środowisko naukowe jest podzielone co do oceny wpływu tej niebezpiecznej anomalii na naszą planetę, co jest niezaprzeczalnym faktem naukowym. Dziura w polu magnetycznym jest już tak duża i powiększa się, jeśli nadal będzie to postępowało w przewidywanym tempie. Wkrótce niebezpieczne promieniowanie będzie jeszcze bliżej powierzchni Ziemi. Tego typu brak osłony Ziemi może być ekstremalnie niebezpieczny dla wszystkich form życia. Wiąże się z tym również, wiążą się zniknięcia samolotów z radarów w tym obszarze i to na znacznie niższych wysokościach, aniżeli dotychczas uważali naukowcy.
Słabnie pole magnetyczne. Ziemskie pole magnetyczne to fenomen natury, za który powinniśmy być wdzięczni, bo bez niego nie byłoby życia, gdyż nieprzyjazny kosmos wypaliłby je za pomocą różnego rodzaju oddziaływań, w większości śmiertelnych dla życia opartego na węglu. Wytłumaczę tylko króciutko, że ziemskie pole magnetyczne odchyla promieniowanie Słońca i kieruje je w stronę tak zwanych pasów radiacyjnych Van Allena, które bez szkody dla nas otaczają naszą atmosferę naszej planety. Bez niego Słońce zrzuciłoby na nas wielką ilość protonów, elektronów, co w oczywisty sposób wpłynęłoby na wzrost zachorowań na raka u ludzi i zwierząt. Intensywna radiacja Słońca powstrzymałaby również inny istotny czynnik kształtujący pogodę, a jest nim oczywiście promieniowanie kosmiczne, o które w tej chwili jest taka batalia na Ziemi, czyli cząsteczki o wysokiej energii docierające do nas z przestrzeni kosmicznej i prawdopodobnie mającym istotny wpływ na kształtowanie chmur, a jest to istotny czynnik, ponieważ chmury, wiadomo, blokują słoneczne promieniowanie podczerwone, tym samym uniemożliwiają przegrzanie naszej planety, stąd też i te rozpylanie smug chemicznych, tych chemtrails, których Państwo tak się bardzo boicie, a jest to sposób na spowodowanie blokady do naszej atmosfery od promieniowania kosmicznego. Pole magnetyczne tak naprawdę nie jest czymś oczywistym i działającym na stałe jak grawitacja. Nie jest prawem naszej planety, jest przywilejem i w tej chwili naukowcy są pogubieni, co naprawdę dzieje się z naszym polem magnetycznym. Owe pole powstaje poprzez ruch obrotowy płynnego żelaza jądra i nasza nauka uznaje, że to w ogóle wielkie szczęście, że nasza planeta posiada takie pole i to w dodatku bardzo silne, które niestety w ostatnich latach tu i ówdzie zaczyna słabnąć, czyli nasza magnetosfera zaczyna być nieszczelna. Naukowcy nie mają pojęcia, dlaczego pole magnetyczne nasze słabnie. Natomiast wiemy, że tak się dzieje dlatego, że obecnie znalezione odłamki magnetytu mają inną orientację magnetyczną od tej, jaka powinna mieć miejsce według naszej wiedzy naukowej. Stąd też magnetyzm nawigacyjny u ptaków, u ryb jest zachwiany, dlatego podejrzewa się, padają ptaki zdezorientowane. Podobne rzeczy wpływają na różne inne zachowania w świecie przyrody.
Co obserwujemy oczywiście znacznie częściej. Jakie niesie to za sobą dalsze konsekwencje i co z tym możemy zrobić? To pytanie coraz głośniejsze. Ale oto kilka doniesień pogodowych, na które trudno już pytać naukowców, o co chodzi, bo oni naprawdę też nie wiedzą. Doniesienia z kilku kolejnych ostatnich dni w sprawie zmian tektonicznych Ziemi, które zaczęły mocno przyspieszać, zwłaszcza od grudnia 2010 roku, gdzie dochodzi do wielu niepokojących wydarzeń geologicznych na terenie wszystkich płyt tektonicznych na całej Ziemi, a szczególnie w Azji. Jak widzicie Państwo, obserwujecie niektórzy na internecie, następuje jakiś przedziwny rozstęp w Afryce, jakby Afryka zaczynała pękać na dwie części. Przykładem oczywiście jest wiele innych terenów, które można obserwować, monitorować poprzez strony USGS Gov. W Arkansas tutaj bardzo dziwna rzecz się dzieje, 7000 wstrząsów przez 6 miesięcy, czegoś takiego nie notowano nigdy, zdumiewające, dlatego są przygotowania w razie czego. Nie chodzi o to, żeby wpadać w panikę. Jak Państwo wiecie, akurat naszym zadaniem jest propagować rozwiązanie realne, istniejące dla wszystkich ludzi i tu uczulamy Państwa uwagę, abyście wiedzieli, co dzieje się na Ziemi i skierowali swoją uwagę tam, gdzie czujecie, że faktycznie możecie czuć się bardziej bezpiecznie i skierować swoją uwagę, nie tylko uwagę, ale i działania. Budzą się kolejne wulkany. Nie jest tajemnicą, że już połowa największych wulkanów, megawulkanów jest aktywna na naszej planecie. Już się nie pytają naukowcy, kiedy, czy w ogóle wybuchną, ale kiedy. To, że Indonezja się zapada, też nie jest tajemnicą. W sobotę kolejny przypływ zniszczył wzdłuż wybrzeży Angoli kolejne domy, kolejne tereny zamieszkałe, kolejne meteoryty pojawiają się dookoła naszej planety. I to, co chciałabym Państwu przekazać, myślę, że wolę odesłać Was do obserwacji samodzielnych na stronach, które polecamy, zarówno na naszej witrynie radiowej, jak również te, które zostały udostępnione w Nature Beginnings. Świat się przygotowuje się również Polska do roku 012 i tutaj na koniec dzisiejszego spotkania parę słów przypomnienia ze słów listu norweskiego polityka zarejestrowanych, propagowanych przez projekt Camelot z cyklu przygotowania do 2012 roku. Chcę Państwu zacytować, co byście przypomnieli sobie te napominające, a jakże ważne dla ludzi informacje.
Przypominam je dlatego, jako że jestem świadoma, że ratunek jest i wierzę w to, że ludzie się mimo wszystko obudzą, zmobilizują do tego, żeby pomóc w uruchomieniu systemu ochrony naszej planety. A zatem wracając do informacji od tych, którzy nie wiedzą o istniejącym systemie, ich opinia i pouczenia dla ludzi są następujące. Projekt Camelot otrzymał wstrząsający list od jednego z norweskich polityków mówiący o przygotowaniach do nadchodzącego kataklizmu.